Witajcie drodzy widzowie kanału Skorupka T V. Połączył się dzisiaj z nami pan Łukasz Tomczyk. Witamy.
Dzień dobry.
Y, Czy może pan powiedzieć, czym się pan obecnie zajmuje?
Tak, jestem pierwszym trenerem na poziomie centralnym, obecnie w pierwszej lidze w Polonii Bytom.
Bardzo ciekawe zajęcie. Czy chce pan jeszcze coś dodać, czy przechodzimy do pytań?
Nie, przejdźmy do pytań.
Dobrze, to zaczynamy. Czy pamięta pan swój pierwszy dzień w szkole?
Tak, pamiętam. Czy do końca nie pamięta, pamiętam ten dzień, to tak nie mogę powiedzieć, że pamiętam klatka po klatce, każdy, każdą sekundę i tak dalej, ale pamiętam takie emocje towarzyszące mi w tym dniu i do dziś to zapamiętałem, że to była taka chwila, że czułem, że to był dobry wybór, to jest to, że to jest to środowisko dla mnie, miejsce, bo z dwóch względów to się działo. Pierwszy, otoczka szkoły, która była, to był moim zdaniem pod kątem edukacji mój najlepszy czas w życiu i pod kątem miejsca, w którym byłem. A dwa, e, dużo, duża część mojej klasy z gimnazjum przeszła do, do szkoły na Skorupki. No i byliśmy znowu razem, funkcjonowaliśmy i to mnie bardzo cieszyło, więc te emocje w tym dniu związane były takie bardzo pozytywne. Często jest tak, że jest trochę strachu, nowe miejsce, nowa szkoła i pewne rzeczy. Ja miałem wbrew pozorom inaczej.
Nie musiał się pan stresować brakiem znajomych osób.
Tak jest, znajomych osób i też tak jak mówię, że czułem od początku, czasem tak jest w danym miejscu, że czułeś, no, że to jest to.
To przechodzimy dalej. Jaki był pana ulubiony przedmiot szkolny?
O, no na pewno, <laughs> biorąc pod uwagę z moją profesją, no to W F. Byliśmy taką klasą dosyć sportową, chcieliśmy namieszać na Skorupki pod kątem, że była młoda klasa i dobrze grała w piłkę, czy uprawiała inne dyscypliny, więc weszliśmy tam w takim rozpędzie. Część z nas reprezentowała szkołę, to wspominam dobrze, bo raczej to była kiedyś moim zdaniem, na pewno też była szkoła, która miała zawodników sportowców, ale też to była szkoła, która zawsze kojarzyła się w Kłobucku z dobrym poziomem edukacji. I jednak nie zawsze to idzie w parze, sport i edukacja, chociaż to się już teraz na, na dzisiejszym poziomie zmienia, bo są wyedukowani sportowcy, ale no my chcieliśmy, byliśmy taką klasą, która bardzo mocno stawiała na sport.
Bardzo mocno stawiała na sport. A jeśli chodzi już o ulubiony przedmiot, jak mówiliśmy, yy, yy, jaki można, obecnie byśmy powiedzieli rozszerzenie, jakie rozszerzenie pan wybrał? W naszym języku wtedy chyba rozszerzeń wiem, że nie było.
Tak, ja tak dzisiaj sobie nawet zastanawiałem się, czy ja wszystko pamiętam. Widzę, jaką, jak ta pamięć jest, jak ucieka, ale pamiętam, że miałem rozszerzenie mm, bodajże z W O S-u.
Ciekawy wybór. No to jak,
Tak, nie wiem, czym się, czym się sugerowałem wtedy, ale później przez pryzmat tego przedmiotu on też mi się podobał i byłem bardzo zadowolony z niego.
jak już byliśmy przy przedmiotach, to jaki był pana ulubiony nauczyciel, bądź nauczyciel, którego się pan najbardziej bał?
Wiadomo, że ja też nie do końca pamiętam te nazwiska. Przytoczę na pewno może nazwisko, mogę się pomylić, proszę się na mnie nie gniewać, bo to trochę lat minęło. Ja też w tym sporcie, że codziennie muszę poznawać nowe nazwisko.
Bez problemu.
Eee, i głowa wiemy jak działa, no trochę wyrzuca pewne rzeczy, zbędnych informacji albo tych informacji, których nie używasz na dzień dzisiejszy. Mm, wiem, że na pewno, znowu wracając do mojej profesji, może będę trochę nudny, no to było wychowanie fizyczne i e, osoby z nim związane, wszystkie, które funkcjonowały wtedy w szkole, bo też uprawiałem inne dyscypliny, chodziłem na S K S-y, więc nie tylko do czynienia miałem z jednym nauczycielem wychowania fizycznego. A przedmiot, którego się bałem, no to na pewno matematyka, fizyka, bo nie byłem najlepszy w tych przedmiotach. No i wiedziałem, że ktoś mnie może po prostu tam zapytać i mogę, mogę nie wiedzieć.
Odchodząc od tematów lekcyjnych, przejdźmy do czegoś, z czym może mieć pan przyjemniejsze wspomnienia. Czy miał pan w szkole jakieś swoje ulubione miejsce, z którym łączą się jakieś y, wspomnienia?
Boisko asfaltowe z tyłu, nie wiem czy jeszcze jest, dawno nie byłem.
Teraz już mamy zrobione boisko z materiału przyjaźniejszego dla kolan.
Okej, okej. No to boisko asfaltowe, ja tam dużo czasu spędzałem, bo też po godzinach, w niedzielę graliśmy tam małe gry, przyjeżdżaliśmy tam dużo paczką znajomych, graliśmy w piłkę na przerwach, po lekcjach, więc no na pewno to miejsce to jest raz. Dwa, ja też ogólnie logistykę tej szkoły bardzo lubiałem. Korytarze długie, szerokie, czy, czy parking, no to takie miejsca przychylne, przychylne do spędzania czasu.
Na podstawie tego, co pan wcześniej mówił, y, stwierdzam, że jakieś wspomnienia, które dobrze pan wspomina, y, również łączą się właśnie z boiskiem.
No, wygrane mecze, stan flow podczas grania w piłkę nożną i głowa gdzieś tam nie myślała o jakichś tam problemach. Eee, rozmowa taka otwarta ze znajomymi, wiadomo jak to w, na boisku, więc na pewno wszystkie takie wspomnienia łączą się z tym mm, miejscem, ale też i przed szkołą, mm, tam spędzaliśmy też dużo czasu. Mm, też były takie czasy, że po prostu dużo się spędzało czasu z tą ekipą ze szkoły przed i po. I ja miałem taką klasę i, i, i takich ludzi i też często spędzaliśmy na skorupki po prostu dużo czasu przed i po, czyli tak jak mówię, ten parking, to boisko, przed.
Lubiliście się integrować.
Tak jest, tak jest, tak jest. Nie wiem jak jest teraz, no bo wiadomo, nie będę mówił, bo już tam nie jestem, ale tak to działało.
No to wydaje mi się, że teraz pytanie, które już może pan zdradzić, czy tak było, czy nie. Czy ściągał pan podczas klasówek? Jeśli tak, to w jaki sposób?
Ściągałem na pewno, bo nie byłem asem. Raczej bazowałem na dobrych relacjach i na tym, że miałem tą klasę z gimnazjum, znaliśmy się i mieliśmy, wiedzieliśmy, kto tam jest przygotowany i on zawsze dawał ściągi i je kserowaliśmy, przepisywaliśmy, albo siadaliśmy razem, albo siadaliśmy koło siebie. Kinga Góra, taka moja dobra przyjaciółka z liceum, no to ciągnęła mnie całe to liceum, więc gdzieś tam koło niej się zawsze kręciłem, żeby mi pomogła. Dzięki niej jestem, gdzie jestem. Bo wiadomo też, że to dzieciństwo miałem trudne i czasami człowiek nie miał takiego jakby basicu z domu, żeby, żeby po prostu wiedzieć, jaka nauka jest ważna. No i trochę to bagatelizował. I w ten sposób funkcjonowałem. No ściąganie, tak jak mówię, obracanie się, dobra lokalizacja, jak najdalej od nauczyciela, ściągi kserowane, ściągi pisane, więc w ten sposób.
Metody się za bardzo nie zmieniły, muszę przyznać.
<laughs>
A przecho- teraz idąc dalej, czy miał pan jakąś swoją y, szkolną sympatię?
Kurde, teraz to tak dokładnie tego nie pamiętam, ale na pewno wiem, że coś tam się działo. Jakiś chyba pierwszy poważny związek miałem na, na, na Skorupki, e, więc wydaje mi się, że tak, że to, to się wydarzyło tam mm, i na pewno taka osoba była.
A co do zajęć poza szkołą i wyjazdów szkolnych, czy brał pan udział w wycieczkach, y, wycieczkach szkolnych?
Tak, te wycieczki były organizowane, brałem w nich udział. Fajnie tam spędzaliśmy czas. Nie pamiętam dokładnie wszystkich wycieczek. Pamiętam, że byliśmy kiedyś chyba na Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej. Gdzieś tam sobie spędzaliśmy, spędzaliśmy czas i na spacerach, i, i w domkach, i na wielu takich rekreacjach. Szkoła też organizowała wtedy zabawy, różne jakieś konkursy klasowe, więc brałem w tym udział zawsze tak z klasą, byliśmy tacy, tacy chętni, żeby porywalizować.
Znaczy, jeśli chodzi o rywalizację, zdrowa rywalizacja.
Tak jest, tak jest. Zawsze zdrowa, ale chcieliśmy wygrywać.
Em, A czy jest jakaś piosenka, wierszyk bądź jakaś melodia, która kojarzyłaby się panu z jakimś szkolnym wydarzeniem bądź z samymi latami szkolnymi?
Na pewno taką dużą rzeczą, która dla mnie była w tamtych czasach, to radio szkolne. Nie wiem, czy jeszcze funkcjonuje.
Funkcjonuje, niedawno było remontowane.
Mm.
Tak jest, to takie było dla mnie zdarzenie, że bardzo dobrze prężnie działało, było dużo komunikatów, dużo informacji, muzyka i ja nie pamiętam dokładnie jakiegoś utworu, chociaż pa- pamiętam też, że e, brałem udział w tam jakichś e, spektaklach, czy tam apelach, czy w akademiach, a nie wiem, jak to się dokładnie mówi, ale najbardziej mam takie skojarzenie z tym, że zderzyłem się na Skorupki z taką nowością prężnie działającego radia.
Radio dalej działa prężnie. Muszę to przyznać zespołowi z naszego radiowęzła. A idąc dalej w pytania, czy pamięta pan jakiś swój największy szkolny sukces, bądź trochę bardziej negatywnie jakąś szkolną porażkę?
Sukces to tak, pierwszy, że zdałem maturę. Nie sądziłem, że się wydarzy, biorąc pod uwagę wcześniej, jak prosperowałem w szkołach i tak dalej, i że w ogóle poszedłem do, do liceum, prędzej bym gdzieś siebie dał do technikum, może do zawodówki. Poszedłem do liceum i dałem radę. Też poszedłem po prostu, bo poszła moja klasa i wiedziałem, że z nimi w jakiś sposób dam radę i też chciałem z tą grupą być. Potem to jest pierwszy sukces. Drugi sukces, no to dostanie się do reprezentacji szkoły nie tylko w piłce nożnej, bo z tego co pamiętam, to byłem w koszykówce i też w siatkówce, a zawsze gdzieś tam uprawiałem regularnie tą piłkę nożną. To też uważałem za, za sukces. I myślę, że na tą chwilę to, jeżeli chodzi o porażkę, no to mój sposób podejścia do matematyki, że musiałem brać korepetycje dodatkowe, bo raczej ciężko mi to wchodziło i tak się do tego nie przykładałem i, no i miałem tam jedynkę na jeden semestr. Ciężko mi było co roku zdawać, musiałem chyba pisać egzamin poprawkowy, więc to była taka moja porażka. No człowiek miał trochę inną głowę niż teraz, inaczej by do tego zdecydowanie podszedł. Myślę, że to tak.
Każdy ma jakieś swoje słabsze strony, wiadomo, ale chcę również pogratulować wszystkich sukcesów, które pan wymienił. A przechodząc już dalej, czy jest jeszcze coś, co panu przyszło na myśl, a o to nie pytaliśmy?
Pod kątem, pod kątem sukcesów i porażek, czy ogólnie szkoły?
Pod kątem ogólnie szkoły.
Myślę, myślę, nawet dzisiaj się nad tym zastanawiałem, przygotowując się do tej rozmowy, że no na pewno cała ta paleta nauczycieli, którzy byli wtedy w szkole. Dzisiaj to człowiek docenia, no wtedy nie doceniał i raczej uważał, że ktoś się doczepił albo uważał, że ktoś jest trudny, bo nie wiadomo co. No teraz będąc też trenerem, no widzę, ile dała mi kontakt ze wszystkimi nauczycielami, czy w tej szkole, czy w innej.
w pracy w dzisiejszym swoim życiu. No, pani Prusko, która była naszym wychowawcą, nas trzymała cały czas, czy, czy pani od matematyki Masternak, bodajże, nie chcę przekręcić nazwiska, która no, piłowała mnie, wicedyrektor, wicedyrektor od fizyki, nie chcę przekręcić nazwiska, nie wiem czy nie Noszczyk, było takie nazwisko.
Tak, następny. Mm, Niestety też nie wiem.
No właśnie, nie chcę przekręcić, jeśli przekręciłem, to przepraszam i, i, i wicedyrektor był bardzo fajną osobą, pan od geografii, którego wszyscy znają, bądź znali, bo wiadomo, co się wydarzyło. Myślę, wszystkie panie od polskiego, pan od angielskiego, z którym dzisiaj miałem kontakt, odświeżyliśmy taką relację przez panią Aleksandrę pod kątem znajomości i tego, kto mnie uczył, bo musiałem sobie też pewne rzeczy przypomnieć, bo tak jak mówiłem, nie używa się tego. Więc myślę, że cała ta paleta barwna nauczycieli, bez pominięcia nikogo, ra, razem wszystkich tam doceniam dzisiaj.
Dziękujemy. Z naszych pytań niestety były już to wszystkie. Chcemy jeszcze raz podziękować za poświęcenie swojego czasu i połączenie się z nami.
Dziękuję bardzo.